Partnerami ligi są.
No, zagraliśmy dobre spotkanie, przeważaliśmy cały mecz, no, byliśmy drużyną zdecydowanie lepszą. No, udało mi się strzelić 4 bramki, ale najważniejsze jest wynik. No, myślę, że mamy troszeczkę dołek, zdarzają się słabsze mecze, przeplatamy lepszymi meczami, jest to bardzo nierówna forma niestety. Mamy nadzieję, że wreszcie się ustabilizuje na tym lepszym poziomie. Bardzo fajna sprawa, na pewno bardzo mobilizujące dla każdego zawodnika. Każdy stara się grać lepiej, troszkę bardziej indywidualnie też, ale myślę, że same pozytywy z tego powodu.
Parę akcji takich. Musiałem cały czas być w gotowości. Nie za dużo, ale takie były dość wymagające ode mnie poświęcenia. Na szczęście na moją korzyść i cieszę się, że zostałem MVP. No super, wygrywamy każdy mecz po kolei, nie zapeszając. Mam nadzieję, że tak będzie dalej i zdobędziemy mistrza. Jest super. Dużo nie mam roboty, bardzo dobrych mam zawodników w obronie, którzy mi pomagają. Razem współpracujemy. Myślę, że to wygląda fajnie. Dziękuję za współpracę w obronie. Miło mi, że tutaj mogę grać. No i życzę sobie i drużynie powodzenia w dalszych meczach.